Zaczynamy finał akcji Metamorfoza. Już za moment na tej scenie zobaczą Państwo 10 pań, które w minionym tygodniu przechodziły metamorfozy, nad którymi czuwali profesjonaliści, czyli fryzjerzy, styliści z salonu fryzjerskiego Kerastase L'Oreal, pani Grażyny Zarzeckiej, kosmetolodzy z La Bru Day Spa, makijażyści z perfumerii Douglas oraz pracownicy sklepów marek ORSAY, Luxor, BB Italy Style, by Olala, Camaïeu i Wojas.
Dzień dobry, mam na imię Sabina, jestem kosmetologiem w La Bru Day Spa. Wykonam dzisiaj zabieg firmy Babor. Jest to zabieg Calming Sensitive, który ma na celu zlikwidować zaczerwienienia oraz poprawić ogólny koloryt skóry i nadać jej promiennego blasku.
Dzień dobry, ja nazywam się Amelia, pracuję w salonie fryzjerskim w Zgorzelcu Grażyna Zarzecka. W koloryzacji włosów na sezon wiosenno-letni będą królować dwa trendy. Jeden stworzony dla brunetek, drugi dla blondynek. Jeżeli chodzi o włosy dla brunetek, będą to koloryzacje ciemne, głębokie brązy. Dla blondynek są to bardzo chłodne odcienie, które nadają bardzo rockowego stylu i będą kontrastować z ciemniejszą nasadą. W strzyżeniach najmodniejsze będą teraz ciężkie grzywki, mocno wystrzępione fryzury i powrót do lat 70. Królują również upięcia w stylu boho, romantyczne fale, loki, niskie kucyki i taki bardziej niedbały look.
Proszę nam powiedzieć, dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w naszej akcji Metamorfozy z Plazą?
No, to nadszedł taki czas, dorosłość, że uznałam, że należy coś zmienić, tak? Przejść z tego wieku dziecięcego do dorosłości, tak? Do kobiecości.
I jak się Pani czuje w nowej stylizacji?
No, jest bardzo fajnie, jest tak na luzie, jest tak trochę w moim stylu, a jednak coś nowego, taka przełamanie tej kobiecości z tym takim jeszcze wiekiem, w którym ja jestem, to jednak 19 lat, to jeszcze nie jest ta pełna kobiecość i ten strój właśnie to oddaje.
Za chwileczkę każda z pań będzie prezentowała się, każdy z Państwa będzie mógł zobaczyć, jak kandydatki wyglądały przed metamorfozą w ciągu minionego tygodnia. Szereg zabiegów.
Dlaczego zdecydowała się wziąć Pani udział w naszej akcji?
Zainteresowała mnie ta akcja Metamorfozy, ponieważ to jest taki moment, gdzie można troszeczkę przystanąć, zastanowić się nad sobą, jako nad kobietą, dostać nową motywację, poradę, stylizację od profesjonalistów i poczuć się po prostu pełnowartościową i atrakcyjną kobietą.
Więc tak, nagrodę publiczności otrzymuje pani Kasia. Brawa dla pani Kasi. Kroczek do przodu, pani Kasiu. Pierwsza pani, czyli pierwsza najbardziej spektakularna metamorfoza, to pani Ewelina. Zapraszamy panią Ewelinę i brawa, szanowni państwo. Druga pani, którą zapraszamy do tego grona, to pani Iwona. No i brawa dla pani Iwony. Brawa dla pani Iwony. Ostatnia pani, która została wybrana przez jury jako ta najbardziej spektakularna metamorfoza, to pani Marta. I brawa dla pani Marty. Pani Marto, zapraszamy panią do przodu. Teraz, szanowni państwo, proszę o bardzo, ale to bardzo gorące brawa dla pań. Nagrodą dla pań, dla tej trójki, która została wybrana przez jury, jest stylizacja, w której zaprezentowały się podczas finału Metamorfoz. I teraz brawa dla sponsorów, szanowni państwo. Można powiedzieć, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszystkie panie bardzo zadowolone z metamorfoz, które udało się przejść, udało się odmienić wizerunek. Za to wielki szacunek i wielkie gratulacje dla pań. Państwu także bardzo gorąco dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia, mamy nadzieję, za rok.